Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się podtestem z czytania i częścią A tego egzaminu. Na tej playliście znajdują się wszystkie informacje na temat egzaminu OET. Są to wstępne informacje, nie analizujemy tutaj przykładowych zadań, a także dlaczego dana odpowiedź jest prawidłowa lub błędna. W tym celu zapraszam na inne playlisty na tym kanale. Jeżeli chodzi o sam wstęp, przypomnę, że podtest czytanie składa się z trzech części, części A, B oraz C. Zaczynamy egzamin od części A, aczkolwiek oczywiście całość egzaminu zaczyna się od słuchania, dlatego to słuchanie było tą pierwszą częścią, którą tutaj wprowadziłam. Kolejno mamy czytanie. Nie ma przerw pomiędzy tymi częściami, a na części czytanie A nie można także skorzystać z toalety. Zazwyczaj dzieje się to przez zgłoszenie takiej chęci, jakiś komentarz, aczkolwiek bardzo rzadko zdarza się, że uczniowie faktycznie z tego korzystają, bo to może oznaczać stratę bardzo wielu punktów. Jeżeli czytanie część A zajmuje tylko i wyłącznie 15 minut, a mamy 20 pytań, na które należy udzielić odpowiedzi, to oczywiście w ogóle na tej części A zabronione jest wychodzenie z sali. Dopiero na tych kolejnych częściach, ale tak jak wspomniałam, jeżeli chodzi o warunki nasze polskie, no to osób zdających na egzaminach jest około przykładowo 15, dlatego żeby nie robić zamieszania szumu, także gdyby w przypadku innych centrów egzaminacyjnych, a tak się zdarza, było 50-60 kandydatów, żeby właśnie nie było nadmiernego ruchu, który może po prostu rozkojarzyć innych zdających. Część A jest bardzo fajna z mojej perspektywy jako nauczyciela. Uważam, że testuje odpowiednie strategie, natomiast właśnie z tym jest chyba największy problem. Chciałabym więc zacząć od wprowadzenia tego, co na tej części A w czytaniu, podteście czytanie mamy. Oczywiście proszę pamiętać, że podtesty ze słuchania oraz czytania są wspólne, takie same dla wszystkich osób zdających. Nie ma znaczenia, czy ktoś jest lekarzem, pielęgniarką, też jeżeli chodzi o psychiatrę, musi zdawać na przykład oet Medicine, czy ktoś jest fizjoterapeutą, czy farmaceutą. Wszyscy podchodzą dokładnie do tych samych zadań ze słuchania i z czytania. Reading A zajmuje 15 minut, jak wspomniałam, pojawiają się trzy sekcje pytań. Pierwsza sekcja to jest dopasowywanie nagłówków tekstów, tam w zasadzie trzeba wpisać A, B, C, D, no i później powtarzamy literki, zazwyczaj to jest 7 pytań. Jeżeli chodzi o strategię, o tym też będę mówić, ale najczęściej tą sekcję można sobie w pierwszej kolejności pominąć, tak aby wrócić do niej później. Staje się to o wiele łatwiejsze w momencie, jak już kończymy ten egzamin, żeby właśnie przyporządkować te nagłówki, aczkolwiek OET oficjalnie mówi, żeby zacząć od zadania numer 1, bo te zadania są najłatwiejsze Służą w pewien sposób rozgrzewkowo, żeby jak najwięcej zapoznać się z tekstami i później wykorzystać tą umiejętność skanowania w bardziej szczegółowy sposób. Kolejno mamy odpowiadanie na pytania. Oczywiście odpowiadamy na te pytania jednym, trzema słowami, absolutnie nie odpowiadamy całym zdaniem, nawet nie tylko dlatego, że nie ma na to czasu, ale dlatego, że OET po prostu nie akceptuje tego typu odpowiedzi. I na samym końcu to trzecie zadanie to jest uzupełnienie tekstu i ten tekst oczywiście jest w pewien sposób sparafrazowany, ale to są jakieś fragmenty zdań, które musimy uzupełnić, wiedząc, w którym tekście musimy znaleźć tą informację. Następnie musimy ją zidentyfikować, czyli odnaleźć w tekście, sprawdzić, co wokół tej informacji się znajduje i wpisać poprawną odpowiedź. Także tutaj najczęściej wpisujemy pomiędzy jednym a trzema słowami. Łącznie jest 20 pytań i można zdobyć 20 punktów. Nie ma absolutnie żadnych połówek, więc odpowiedź może być poprawna lub niepoprawna. To jest dosyć istotne, dlatego że dużo osób wyobraża sobie ten egzamin może w troszeczkę inny sposób i jeżeli już Państwo mieli z nim styczność, czy z samą częścią A, to ja także chciałam troszeczkę więcej powiedzieć na temat tej sprawdzanej umiejętności skimming and scanning, czyli tak naprawdę skanowanie to jest taka umiejętność, którą trzeba mieć w XXI wieku. Po prostu porównując to do takiego kontekstu, który OET najczęściej daje, proszę sobie wyobrazić, że dostają Państwo maile. Bardzo dużo tych maili. I trzeba wiedzieć, czy ten mail jest do Państwa adresowany, czy to jest może spam, czy powinien być przekierowany do kogoś innego. I to jest właśnie ta umiejętność, która tutaj jest właśnie testowana, czyli tylko rozpoznawanie danej informacji. W innym kontekście medycznym przykładowo mamy w jakiejś gabinecie, w jakiejś szafie bardzo dużo segregatorów. No i te segregatory na grzbietach są opisane. Trzeba po prostu znaleźć przykładowo segregator, gdzie pojawia się cukrzyca. No to trzeba wiedzieć, że szukamy tego pod literą na przykład C, alfabetycznie i to jest właśnie ta umiejętność, która jest tutaj testowana. Ponieważ to jest umiejętność, która jest testowana, to samo polecenie, tak jak widać poniżej, w wyjaśnieniu, bo zawsze do każdej części, każdego podtestu tego egzaminu OET mamy instrukcję. Oczywiście osoba, która jest zapoznana z tymi instrukcjami, ma przećwiczone testy, już wie, czego się spodziewać i kolejno nie musi tracić tego czasu z tych cennych przykładowo 15 minut na zapoznanie się z poleceniami. Więc to, co dla mnie jest najważniejsze i co zawsze podkreślam od pierwszych zajęć, jak zaczynamy właśnie podtest czytanie.
Pierwsza kropka mówi look at the four texts. Look. Popatrz, spójrz, przyjrzyj się. Jakkolwiek byśmy tego nie przetłumaczyli, nigdzie, absolutnie nigdzie w poleceniu nie jest napisane przeczytaj. I o tym trzeba pamiętać. Nikt, absolutnie nikt nie chce, żebyśmy przeczytali te teksty. Tak jak wspomniałam, to jest porównywalne do umiejętności wyszukiwania danego słowa, na przykład w encyklopedii lub słowniku. Jeżeli szukamy słowa cukrzyca, nawet jeżeli chcemy znaleźć takie tłumaczenie w słowniku angielsko-polskim, jeśli szukalibyśmy diabetes, to nie czytamy słownika od okładki do okładki. Po prostu stosujemy naszą znajomość tego, jak działa słownik alfabetycznie, żeby znaleźć tylko i wyłącznie tłumaczenie słowa cukrzyca bądź diabetes. I to jest dokładnie to, co jest tutaj testowane. Wiele osób popełnia ten błąd, że nie czyta, nie zapoznaje się w ogóle z poleceniami zadań. Kolejno zaczyna czytać wszystkie cztery teksty. Później po przeczytaniu wszystkich czterech tekstów zapoznaje się z pytaniami, po czym okazuje się, że nie ma czasu na uzupełnienie już tych pytań. A można popełnić, ja to tak zawsze mówię dla pewności, 10 błędów. W momencie, jak na całym egzaminie z czytania jest 10 błędów popełnionych, mogę powiedzieć, że egzamin jest zdany. Jeżeli tutaj jest 20 pytań i tylko i wyłącznie 15 minut, myślę, że nie muszę długo tłumaczyć, ile czasu jest na jedno pytanie. Jest go niewiele, dlatego nie możemy sobie pozwolić na czytanie. To można robić w innym terminie. Jeżeli ćwiczą Państwo do egzaminu, proszę pamiętać, aby w pierwszej kolejności rozwiązać takie zadania zgodnie z poleceniem, a dopiero później, po sprawdzeniu na przykład kluczu odpowiedzi, wrócić do tego tekstu, zapoznać się z pytaniami, sprawdzić nieznane słówka z pytań, a dopiero później przeczytać teksty i z tych tekstów wybrać nieznaną gramatykę bądź słownictwo. Nigdy w odwrotnym kierunku, że najpierw wszystko czytamy, zapoznajemy się ze słownictwem, a później staramy się w jakiś sposób tutaj odnaleźć na tych pytaniach. Bardzo dużo osób, które idą nieprzygotowane lub tydzień wcześniej przed wyznaczonym terminem egzaminu, zaczynają się do niego przygotowywać, popełniają właśnie ten błąd. I niejednokrotnie słyszałam także od moich uczniów będących w centrum egzaminacyjnym, że dużo osób po prostu pozostawiało nieudzielone odpowiedzi do kilku pytań właśnie ze względu na czas. Dlatego tak ważne jest, aby też ćwiczyć potem przykładowo ze stoperem, z zegarkiem w dłoni.
Kolejno, tak jak jest przy drugiej kropce, powtarzają to ponownie. OET raz jeszcze przykuwa uwagę zdających do polecenia. Look through. Przeglądnij. Nikt nie chce, żebyśmy cokolwiek przeczytali. Podstawowa rzecz. A kolejno zapisujemy właśnie na tym naszym arkuszu odpowiedzi. Nie ma osobnego arkuszu, więc tutaj oszczędzamy ten czas, że nie trzeba już tego przepisywać. Musimy się zmieścić oczywiście w 15 minut i to, co ważne, odpowiedzi mogą być tylko i wyłącznie z tych tekstów od A do D, nie mogą pochodzić z naszej na przykład własnej wiedzy. Jeżeli nie pochodzą z tekstu, to 0 punktów. Jak wspomniałam, odpowiedź może być tylko poprawna lub niepoprawna. Więc te błędy, które najczęściej się pojawiają. Czytanie całych tekstów, pomimo że nikt od nas tego nie chce i nie wymaga, bo inne umiejętności są sprawdzane. Dopisywanie niepotrzebnych słów z pytania, na przykład what injection, what medication, nie powtarzamy już tego, wpisujemy od razu samą odpowiedź, tak jak wspomniałam, taka, która mieści się między 1 a 3 słowa. Najczęściej oczywiście przedimki END także są traktowane jako słowo. Tutaj akurat jeżeli chodzi o to END, bardzo często one są już podane w pytaniu czy przed luką. Następnie mamy dopisywanie niepotrzebnych słów z tekstów, czyli przykładowo jeżeli chodzi o niepotrzebne słowo z pytania, na przykład what dosage, no to tylko piszemy na przykład 15 gram. Jeżeli mamy w tekście dodatkowe jakieś słówko, przykładowo less than 15 minutes, a w naszym pytaniu czy w naszej luce jest within, to tylko i wyłącznie wpisujemy 15 minutes, nie wpisujemy już less than. Znowu odpowiedź może być tylko poprawna, niepoprawna, nie byłoby ani jednego punkta. Ominięcie ważnych słów, jeżeli przykładowo wpiszemy samo morphine, a chodzi o liquid morphine, albo piszemy samo leg zamiast left lub right, tak samo nie ma punktu, bo gdybyśmy mieli operować, amputować daną nogę, no to nie wiedzielibyśmy po prostu którą, więc jest to istotna, ważna informacja. Błędy gramatyczne, ponieważ tekst jest koło nas, czy to na papierze, czy na komputerze, to przepisanie z błędem ortograficznym, przykładowo conditions, gdzie przed luką jest e, oczywiście jest błędne, jest niepoprawne, 0 punktów. Wszelkie błędy ortograficzne, przykładowo jeżeli gallbladder, znowu mamy to w tekście i jest pisane jako te dwa osobne słowa, zapiszemy przykładowo łącznie, czy zapiszemy w jakiś inny, bardziej fonetyczny sposób. Na słuchaniu bardzo często spotykam się z taką pisownią gallbladder, to znowu 0 punktu. Tak samo jeżeli chodzi o jakieś parafrazy, na przykład gdybyśmy zamiast diabetes mellitus z tekstu wpisali DM, a nigdzie tego skrótu w tekście nie ma, czyli nie udzielamy odpowiedzi zgodnie z tekstem, tylko z naszą wiedzą medyczną, 0 punktów.
Wydaje się może to bardzo surowe, ale tutaj dosyć ważna jest taka dokładność, że w przyszłości pracując w sektorze medycznym, jeżeli jest napisane, że 10 gram lub 10 gram maksymalnie lub 10 gram minimalnie, trzeba odróżnić te informacje. Dlatego tak ważna jest tutaj dokładność przy kopiowaniu tych informacji, żeby komuś innemu nie przekazać właśnie złej informacji. Skanowanie jako właśnie scanning i skimming, czyli takie pobieżne, szybkie czytanie. Na to dokładnie będziemy patrzeć, jeżeli chodzi o umiejętności, a także podpowiedzi i przykładowe zadania. To taki wstęp. Natomiast na pewno trzeba pamiętać o tym, że przy strategiach nie tylko to skanowanie, czyli ruszanie tak naprawdę gałką oczną, na przykład z dołu do góry, od prawej strony do lewej strony, bo absolutnie nie powinniśmy tutaj czytać. Możemy przeczytać jakieś pojedyncze zdanie, słówka, ale czasami mamy jakiś wykres, więc tam na tym wykresie szukamy tylko yes, no, żeby dojść do konkretnej informacji. Musimy pamiętać o gramatyce zawsze, tak jak chociażby to EN, o którym wspomniałam, słowa bliskoznaczne, ponieważ może się pojawić coś takiego jak przykładowo pain relief i będzie gdzieś analgesia, albo przykładowo może być opioid, non-opioid czy NSAID, więc też szukamy kategoriami. Wszelkie inne parafrazy, które mogą być, bo na przykład może być first degree jako stopień, a może być po prostu już napisane konkretnie superficial czy w jakiejś innej kategorii dana rzecz, też żeby się odnajdywać w kolumnach, w wierszach, żeby patrzeć na nagłówki. Tutaj głównie, tak jak czytając wiadomości na internecie, patrzymy, porównujemy po prostu nagłówki, takie najważniejsze, szybko wpadające w oczy informacje, tak jak jeżeli mamy tabelkę, wykres, to czego właśnie dotyczy. To są tylko takie bardzo szybkie podpowiedzi z mojej strony. Oczywiście zapraszam na tą inną playlistę, gdzie będzie dosyć dużo zadań. Oczywiście zapraszam także na lekcję 1 na 1 środowisko online. Jeżeli mają Państwo jakiekolwiek pytania dotyczące części A czytania lub jakichkolwiek innych, proszę śmiało komentować, tak abym mogła odpowiedzieć na kolejne pytania. I mam nadzieję, że teraz ta część A, czyli to skanowanie, jest jasna, że wiadomo, o co chodzi, jeżeli mówimy o tej umiejętności testowanej przez OET i już to pomoże w zrozumieniu, jak nastawiać się do tej pierwszej części czytania. I zapraszam na kolejne wideo, na kolejną lekcję, gdzie przedstawię kolejne części tego egzaminu i będziemy wspólnie ćwiczyć do egzaminu OET. Serdecznie dziękuję.